Hei alle sammen! Cześć wszystkim! Zapraszam Was na dzisiejszy filmik, w którym wyjaśnię Wam, kiedy w języku norweskim czytamy Ś. Ś to dźwięk, który też znamy z języka polskiego, tak samo jak sz. Ale w języku polskim mamy specjalną literkę, która jest takim S z kreseczką i która przedstawia nam jakby ten dźwięk ś, ewentualnie też S i jest czytane jako ś. Natomiast w języku norweskim mamy aż cztery sposoby na zapisanie tego dźwięku ś, tudzież cztery kombinacje liter, które są czytane jako ś. I chciałabym przedstawić Wam dzisiaj te wszystkie kombinacje, łącznie z przykładami. Dostałam od Was feedback, że chcecie więcej przykładów, więc do każdej formy zapisu wybrałam po trzy przykładowe słowa i wyjaśnię też, co oznaczają te słowa przy okazji. Więc tak. Pierwszą kombinacją liter, którą czytamy jako ś w języku norweskim, jest K, po którym pojawia się I. Na przykład en kino. To słowo po norwesku znaczy kino, co można <laughs> poznać po tym, jak to zapisujemy po norwesku. Kolejnym słowem jest ei kirke. To słowo po norwesku oznacza kościół. Å kile, czyli gilgotać. Kolejną kombinacją liter, która jest czytana jako ś, jest K plus J. Na przykład å kjenne, znać. Forkjølet, przeziębiony. En kjeller, piwnica. Następnymi literkami, które czytamy jako ś, jest K i Y, czyli Y. En kylling to kurczak. Å kysse to jest słowo, które oznacza całować i to możemy skojarzyć z tym dzióbkiem z Y. <laughs> Kysse. Å kysse. En kyst, czyli brzeg, wybrzeże. I ostatnią zbitką liter, którą czytamy jako ś, jest T i J. Z tym, że w tym wypadku nie czytamy w 100% w każdym wypadku tego T i J jako ś. Najpierw przedstawię Wam kilka słów, bo większość słów, gdzie jest T i J, jednak jest czytana jako ś.
Jest to na przykład 20, czyli 20, tja, czyli takie no tak, takie coś pomiędzy tak i nie, tja. En tjern, czyli taki mały stawek, mały zbiornik wodny. Natomiast słowa, które łączą się, pochodzą od czasownika å tjene, czyli służyć, zarabiać, są wymawiane przez TJ normalnie. Czyli mamy å tjene, en tjener, służący, en tjeneste, przysługa lub usługa. Mam nadzieję, że podobał się Wam mój dzisiejszy filmik. Dzisiaj udało się nagrać bez moich wiercących sąsiadów, z czego się bardzo cieszę. Dajcie znać w komentarzach, jakie dźwięki chcielibyście, żebym wyjaśniła w kolejnych filmikach. Takk for i dag! Ha det bra!